Dziś pod pretekstem mentalnych fikołków porozmawiamy sobie o eksperymentowaniu, o myśleniu dywergencyjnym, interdyscyplinarności, trudne słowa, o tym, dlaczego warto wybijać się z rytmu i co to nam daje. Witaj w podcaście Pod Pretekstem. Ja nazywam się Joanna Otmianowska i zapraszam Cię do świata pretekstów, które zachęcają do myślenia, inspirują i pokazują wyjątkowe strony codzienności. Ania. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek. Witam Was serdecznie. Jesteśmy dalej w sezonie o uczeniu i oduczaniu się i myślę, że nie byłoby w ogóle mówienia o uczeniu się i ten sezon byłby bardzo, bardzo niekompletny, gdybym nie powiedziała o mentalnych fikołkach i o eksperymentowaniu, które uważam za klucz do tego, żeby się rozwijać i żeby się uczyć i żeby w ogóle to robić z ekscytacją. Przepraszam, jakieś es em esy mi tutaj <laughs> przychodzą. E, także zaczniemy sobie od tego właśnie, dlaczego ja tak lubię eksperymentowanie i z tego eksperymentowania w ogóle w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ja sobie chcę uczynić taką podstawę mojego działania, czyli chcę eksperymentować. Nie wiem, chociażby ten sezon tematyczny podcastu jest takim eksperymentem. Staram się na przykład, nie wiem, gotować nowe rzeczy, zupełnie inne przepisy i, i to jest taki eksperyment. Eksperymentuję też z nowymi technologiami. Staram się trochę liznąć A I, żeby wiedzieć, na czym, na czym to polega, bo zauważyłam, że w ogóle świetnie mi się to sprawdza, bo raz robię taki mentalny fikołek. W ogóle o, o mentalnych fikołkach i o tych przykładach, które teraz opowiem, też już pisałam w newsletterze. Jak nie ma Was na liście, to koniecznie się zapiszcie na Pretekst do rozmyślań. To jest mój co dwutygodniowy newsletter. Link do zapisu znajdziecie w bio. No i ja tam właśnie pisałam o, o tym mentalnym fikołku, ale stwierdziłam, że mu-, muszę też opowiedzieć o tym w podcaście. Mentalny fikołek to jest dla mnie takie coś, gdy mój umysł mówi: nie, nie chcę w ogóle, co to jest? Nie, nie mam ochoty na, na to, na tę nową rzecz, zróbmy to w stary sposób. No a ja mówię: nie, robimy to w nowy sposób, próbujemy, zobaczymy, co się stanie, co się zadzieje. I miałam ostatnio trochę takich mentalnych fikołków, na które sama się, sama się wystawiam. I pie-, pierwszym z nich było, była zmiana, zmiana systemu do notatek, o czym już wspominałam w poprzednim odcinku i, i nagram też taki update, e, jeśli chodzi o mój system notatek, bo mamy też odcinek o systemie notatek, też wszystko podlinkuję, ale zmieniłam system do notatek. Ja sobie korzystałam z Obsidiana, a pół-, teraz zaczęłam korzystać z Logseq. I, i Logseq ma zupełnie, y, pisze się L O G S E Q. To nie jest szczególnie intuicyjne, <laughs> także też, też napiszę to w opisie.
I Logseq zakłada, w ogóle nie ma folderów, nie ma struktury folderów, nie ma tak, że jak sobie robimy nową notatkę, to mamy folder, tylko po prostu mamy takie, taki journal, czyli takie formę dziennika i codziennie ma, generuje nam się takie, takie no, nowe miejsce i robimy notatki i każda na przykład kropeczka, którą sobie zaczynamy, każdy podpunkt to jest nowa notatka, możemy tworzyć strony i tak dalej, również je linkować, ale nie mamy takiego czegoś, że teraz tutaj jest lista, spis od góry do dołu wszystkich naszych notatek, tylko po prostu możemy sobie płynąć, tak bardziej jak płyną myśli, to w ten sposób możemy robić notatki. Ja za bardzo się tutaj nie chcę teraz rozwodzić nad tym, bo chcę tylko powiedzieć, dlaczego był ten <laughs> mentalny fikołek. No mentalny fikołek był dlatego, że ja wcześniej korzystałam z takiej struktury folderów chyba od zawsze i mega byłam taka wybita, bo ciągle miałam takie, o nie, gdzie jest ta moja notatka? Gdzie ona popłynęła? Co się z nią stało? Dlaczego nie widzę teraz wszystkich notatek w tej strukturze? No i tak mój umysł bardzo chciał mieć to, co miał wcześniej, ale ja mu mówiłam nie, spróbujmy w ten sposób, spróbujmy w ten sposób. No, efekt w ogóle jest taki, że się super przekonałam do tego nowego sposobu, ale gdybym nie, nie wyszła z tego, z takiego mojego komfortu, to bym się w ogóle nie, nie przekonała, bym, bym w ogóle nie spróbowała. Tak samo było z przeglądarką nową internetową. Nie wiem, czy znacie przeglądarkę Arc, która jest super. I wcześniej ja już ją znałam tak wizualnie, bo mój mąż z niej korzystał, ale ja tak patrzyłam i ona wyglądała totalnie inaczej niż ta, którą ja znam, czyli korzystam z Chroma zazwyczaj. No też tam zazwyczaj dewelopuję i, i korzystam z DevToolsów, tak frontendowo typowo. No i tak stwierdziłam, no po co mi nowa przeglądarka, ta, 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 ta stara jest spoko. Czy ta, ta, której używam, jest spoko. No ale tak sobie chodziłam, chodziłam wokół tego i stwierdziłam, dobra, spróbuję, zobaczę. No i Arc jest przeglądarką taką, która nie ma tego górnego paska, tak jak klasyczne przeglądarki, tylko ma taki boczny panel, który w ogóle może się wsuwać albo wysuwać. Więc na początku mi było tak trudno się tam odnaleźć, bo w ogóle nie miałam pojęcia, gdzie są moje <laughs> adresy stron. Gdzie w ogóle, jak coś, jak mam tam w ogóle się ogarnąć. I przeglądarka jest super, ma dużo A I-owych rzeczy fajnych wbudowanych. Właśnie ta, ta wizualna strona, jak już się przyzwyczai, to naprawdę jest mega fajna. Też na przykład z takich fajnych rzeczy to jak się ściąga jakiś plik, to ona, to nie ściągamy takiej dziwnej nazwy, tylko ona tam na podstawie treści stara się nadać jakiś taki znaczący tytuł, więc potem w ściągniętych, w pobranych plikach nie mamy image zero zero jeden, tylko mamy właśnie jakieś takie faktycznie znaczące, znaczące nazwy, co jest bardzo fajne. Ale sama przeglądarka właśnie ma Ma fajne takie workspace, fajny ma taki pasek, że u góry mamy na przykład strony, z których często korzystamy, to coś, coś w rodzaju zakładek, a, a niżej te zakładki nam się czyszczą, czyli nie mamy potem tysiąca otwartych kart i też ma dużo, tak jak wspomniałam, takich A I-owych rzeczy, na przykład wyszukiwanie w tekście na stronie, czyli czy tam w jakiejś dokumentacji, czy w ogóle w, w, w kontencie strony nam fajnie rzeczy wyszukuje. Więc sama przeglądarka jest fajna, ale no samo przestawienie się na nią było, było dla mnie na, naprawdę ciężkie. I no, no nie ukrywam, że, że właśnie brakowało mi i na początku tego i tak sobie mówiłam, dobra, porzucę to, porzucę, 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 ale, ale nie, ale starałam się w tym wytrwać i dzisiaj też tej przeglądarki używam. Nie chodzi zupełnie o to, żeby się przekonać zawsze do tych rzeczy, które, które robimy nowe i które nam stwarzają ten mentalny fikołek, ale chodzi o to, żeby podejść do tego z taką otwartością. To jest taka moja filozofia, to co teraz przedstawiam. Chodzi mi o to, żeby podejść z, z taką otwartością i zobaczeniem, jakby takim połączeniem może nieoczywistym, jakichś nieoczywistych rzeczy. I to się fajnie łączy mi z taką koncepcją, o której czytałam ostatnio i chciałabym się nią podzielić, bo myślę, jest, jest warta uwagi. No i to jest koncepcja, którą ja w ogóle znalazłam w książce Wychowanie przez sztukę w drugim tomie Anny Weber. To jest ogólnie książka o wychowaniu dzieci przez sztukę, <laughs> jak nazwa wskazuje. Ale no, jest tam dużo, dużo fajnych rzeczy, które myślę można, można sobie wyciągnąć. A mówię o myśleniu dywergencyjnym i właśnie takie eksperymentowanie pozwala nam ćwiczyć myślenie dywergencyjne. I, i co to jest takiego? Myślenie dywer-, dywergencyjne polega na generowaniu takich różnych idei czy różnych pomysłów w odpowiedzi na dany problem, ale ono eksploruje różne perspektywy i tworzy nowe połączenia między koncepcjami, czyli mamy taką interdyscyplinarność, mamy, mamy różne koncepcje, staramy się myśleć nieszablonowo, tak? To myślenie out of the box, które bardzo często się pojawia na przykład w ogłoszeniach o pracę, to dzięki temu, że, że się wybijamy z, tej, z tego, co znamy yy, i z tej naszej takiej strefy komfortu, powiedzmy wiedzowo-przyzwyczajeniowej, yy, to dzięki temu mamy szansę ćwiczyć to myślenie dywergencyjne, czyli takie, które łączy różne obszary, nie do końca tak na pierwszy rzut oka yy, podobne do siebie albo ze sobą związane, tylko żeby tak uzupełnić to przeciwieństwem myślenia dywergencyjnego jest myślenie konwergencyjne, które z kolei zakłada, że mamy jeden sposób na rozwiązanie problemu, czyli mamy jedno poprawne rozstrzygnięcie danego problemu, ale ważne jest to, że myślenie od myślenia do myślenia konwergencyjnego dążymy przez myślenie dywergencyjne. Czyli żeby znaleźć to jedno rozwiązanie, to najpierw musimy mieć dużo tych rozwiązań i musimy gdzieś tam łączyć kropki. Obie te koncepcje pojawiają się w książce Wychowanie przez sztukę jako opis takiej metody, filozofii uczenia, nauczania Artful Learning. I to Artful Learning zakłada właśnie, że dzieci powinniśmy kształcić przez takie zanurzanie ich w realnych projektach, ale jednocześnie, żeby właśnie to myślenie prowadziło przez myślenie dywergencyjne do konwergencyjnego. I to jest właśnie te, te, takie, takie główne założenie, że tam jest dużo eksperymentowania, dużo takiego wychodzenia poza ramy. Sam koncept tego Artful Learning jest inspirowany cyklem wykładów Leonarda, Leonarda, przepraszam, Bernsteina na Harvardzie. No i jakby kluczem tych jego wykładów była, była taka koncepcja, że żeby coś dobrze poznać, żeby dobrze poznać jakiś dany koncept czy jakąś dyscyplinę, to dobrze to robić w kontekście innej dyscypliny. No i jeżeli chodzi o, o edukację dzieci, uczenie dzieci, no to tutaj jest właśnie, nie wiem, uczymy się jakiejś koncepcji z matematyki, ale sobie to pokazujemy wizualnie, na przykład przez sztukę. Czy na przykład uczymy się czegoś z literatury, ale pokazujemy to sobie w formie przedstawienia, albo no po prostu chodzi o to, żeby przenosić różne, różne dyscypliny i, i dzięki temu bardziej będziemy w stanie, dzieci będą w stanie rozumieć koncepcję. No ale ja bym właśnie to też odniosła do, do, do uczenia się w ogóle ludzi, bo tam są takie cztery elementy edukowania właśnie w tym Artful Learning. I te elementy to jest doświadczenie, badanie, abstrakt, takie tworzenie abstrakcyjne i potem transferowanie tej, tej wiedzy. I myślę, że to super fajnie też się odnosi do uczenia się w ogóle i sami sobie możemy stwarzać takie warunki, żeby się właśnie uczyć w ten sposób. No i moim zdaniem tworzenie tych, tych warunków to jest właśnie uczenie się przez, przez eksperymentowanie, czyli wymyślanie sobie tego, w jaki sposób my się, my się możemy uczyć, kombinowanie. Wydaje mi się takim fajnym przykładem na przykład jest chociażby generowanie obrazów przez A I. No i gdy chcemy się tego nauczyć, no to wiadomo, raz, że musimy poznać jakieś podstawy, pokombinować, jak ten prompt engineering działa i w jaki sposób w ogóle jesteśmy w stanie robić ten, tę drogę przechodzić text to um, image, tak, czyli podajemy jakiś tekst. A ja akurat sobie robiłam takie kursy, żeby generować obrazy w DALL-E przed, przez chat G P T, przez tą wersję płatną, ale jeżeli wejdziecie sobie w przeglądarkę Bing i tam wejdziecie w obrazy i w generowanie, to też macie dostęp do, do generowania obrazów właśnie przez, przez DALL-E. No i mm, moim zdaniem to jest takie fajne, jest to, to eksperymentowanie, bo musicie wiedzieć, co chcecie wygenerować, więc możecie zacząć wpadać na takie szalone pomysły, co tak naprawdę musicie sobie Jakby sprawdzać w ogóle, wrzucać jakieś takie prawie że nic nieznaczące prompty, jakieś teksty i możecie sprawdzić, co Wam A I wygeneruje, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, no to możecie sobie zacząć wymyślać jakieś takie śmieszne albo fajne, albo nie wiem, jakiekolwiek inspirujące, takie wychodzące poza ramy pomysły i, i po prostu starać się to przenieść na obraz, czyli jakieś takie szalone kolaże albo, albo coś w tym stylu. Ja na przykład, jak już zaczęłam, jak zaczynacie to robić, to, to tak Wam zaczynają się generować pomysły. Mój synek pięcioletni po prostu uwielbia wymyślać scenki z ludzikami Lego, które <laughs> mamy mu wygenerować, żeby je zobaczyć. Ja na przykład też sama się, się wciągnęłam i zaczęłam sobie wymyślać, że dobra, to teraz zrobię świnkę morską detektywa, ale w formie takiego obrazu olejnego i ta świnka w ogóle będzie stała w deszczu i z parasolem. No nie pytajcie <laughs> dlaczego. No ale wygenerowałam sobie na przykład takie obrazki i one mega fajnie wyszły i nawet czytam sobie taki newsletter um, A I-owy, który o, o A I mówi i wysłałam tam te obrazki, bo tam można, można wysłać, jeżeli się chce, to oni, co w ogóle ten newsletter wychodzi codziennie, też Wam go podlinkuję, ale tam można wysłać ten obrazek i oni wybierają po prostu jakieś takie i, i się dzielą takimi najfajniejszymi, które im się spodobały. No i tę moją świnkę morską wybrali, <laughs> także była świnka morska w newsletterze, to tak tylko ze, ze, ze śmiesznostek mówię. No ale ogólnie chodzi mi o to, że po prostu można się gdzieś tam wyuczyć tego, żeby w sobie wzbudzać takie, takie podejście do, do eksperymentowania i żeby nie czuć się tak, że jak czujemy się niekomfortowo albo umysł nam podpowiada, że hmm, a to nie do końca jest moje, ja chcę wrócić do tego, co było, no to wtedy mm, mówimy mu nie, no jeszcze chwilę wytrzymaj, spróbujemy. I też mi się to tak kojarzy, myślę, że, że warto wspomnieć. Miałam takie sytuacje, jak, jak pracowałam, że na przykład dana osoba używała bardzo długo jakiegoś narzędzia i u-, uważała, że ono jest świetne i, um, no i wychodziło jakieś nowe narzędzie i na przykład nie wiem, ja o tym wiedziałam, dowiadywałam się albo ktoś inny o tym mówił i, i ta osoba, która już długo używała, mówiła, że no nie, nie, moje jest takie idealne i nie będziemy tutaj nic nowego wprowadzać. No i jeżeli wszyscy będziemy mieć takie podejście, no to <laughs> no, nie, nie wprowadzimy nic nowego. Wiadomo, że nie zawsze wprowadzenie te, czegoś nowego jest y, konieczne, tak, i słuszne. Ja pisałam też w newsletterze jakiś czas temu o jedynym słusznym sposobie programowania, który myślę każdy z programistów i programistek odkrywa i to nie raz na swojej drodze życia, tak, czyli czy, życia programistycznego. Czyli czytamy o jakimś nowym koncepcie i nagle mówimy tak, wow, to jest coś, co po prostu ze mną rezonuje, to ma sens, wszystko teraz wskoczyło na, na własne mie- na dobre miejsce, teraz tylko tak róbmy.
No i no, no wiadomo, tych konceptów jest, jest dużo i dużo osób znajduje dużo różnych rzeczy i one mogą być sprzeczne i też y, chcemy potem wszystkich przekonać i stajemy się takimi ewangelistami tego, tego naszego sposobu, bo wydaje nam się, mamy takie wow, mamy takie olśnienie, że to jest to. I no i ja, ja też tak miałam wiele razy, że potem mi się wydawało, jak w ogóle można inaczej robić, że to tam się wydaje takie, takie bardzo, bardzo mm, oczywiste. No ale do czego, do czego zmierzam? To to, że bez takiej otwartości i bez takiej chęci do, do eksperymentowania, chociażby do, do zapoznania się z, z ideą, do zapoznania się z koncepcją, to bez tego nie mamy tych mentalnych fikołków, bez tego nie mamy tych naszych olśnień. I nawet jak na chwilę się potem stajemy takimi po prostu, niesiemy ten kaganek tego naszego nowego pomysłu i, i trochę nie chcemy przyjąć sprzeciwu, że o nie, to jest, no, no może nie do końca, to myślę, że mimo wszystko warto i warto, warto mieć, mieć w sobie to, że okej, a co to? Spróbuję, zobaczę. No i druga strona medalu, oczywiście trzeba też podchodzić realistycznie do tego, że na przykład jak pracujemy w projekcie, no to teraz go nie przepiszemy na jakąś nową rzecz tylko dlatego, że przeczytaliśmy w dwóch wpisach na blogu, że to jest spoko, ale no jesteśmy w stanie jakoś iteracyjnie na przykład coś ulepszać, jeżeli na coś fajnego e, trafiliśmy. A, i no, myślę, że tylko taka otwartość <laughs> nam, nam, nam pozostaje i oduczenie się tego, bo jesteśmy w sezonie o oduczaniu, więc czego, czego tu się oduczamy? Oduczamy się tego, że mój sposób jest lepszy, tak? I mo-, moja, moje zdanie jest najmądrzejsze i po prostu tak jak ja mówię, to jest okej. Oduczamy się tego i mówimy, okej, sprawdźmy, co jest nowego, sprawdźmy, co oferuje inna osoba, co oferuje inny koncept. Nie chodzi o to, że mamy się zgadzać, ale mamy go przyjąć, zapoznać się i być takim otwartym co do tego. I, i dzięki temu będziemy sobie w stanie ćwiczyć też uczenie się, po prostu uczenie się, uczenie się nowych idei, bo wydaje mi się, że to jest pułapka, że możemy się przypadkiem zamknąć w naszych ideach, które mogą nawet działać, ale no nie, nie znamy innych i, i przez to będzie nam ciężko po prostu w takim zmieniającym się świecie, szczególnie no, technologicznym świecie mam, mam na myśli. Okej, dzisiaj odcinek krótszy, w ogóle śmiesznostka jest taka, że wszystkie te, które są w tym nowym sezonie, miały być po dziesięć piętnaście minut, a to jest chyba pierwszy, który mi wyszedł krótszy i, i nadal ma powyżej <laughs> piętnastu minut, a poprzednie trzy miały chyba z pół godziny, ale dobra, więcej powiedziałam fajnych rzeczy, nowe koncepcje mi przychodzą do głowy, jak mówię, także moje notatki zostały uzupełnione o to, co mi przyszło do głowy. Dajcie znać, jak Wy podchodzicie do, do eksperymentowania, do mentalnych fikołków. Pamiętajcie, żeby subskrybować, followować podcast, żeby on się niósł dalej. Możecie komentować na Spotify, na YouTube, możecie do mnie napisać Na Joanna Małpa Wake Up and Code maila albo na Instagramie, tam też jestem, odpisuję. Dawajcie znać, słyszymy się już w następnym odcinku, a Wam życzę pełnego eksperymentów, czasu i dużo takiej otwartości do nowych rzeczy.